Siemano, siemano. Witam wszystkich bardzo serdecznie na streamku. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Ajajaj, w twoich oczach widzę raj. Nie, nie, no nie. No, no nie mogę z tym fotelem! Przygodix, ja myślę, że on chce ewidentnie spaść. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Przecież on miał dziewięć tysięcy siedemset. Co się u pana wydarzyło? Nie. Co tu się wydarzyło, ty kolego? Kika to ty zawsze w pracy dostajesz. No i kolego, masz bana na pięć minut. Pozdrawiam. Kolego, ja w pracy jestem teraz, tak? Kto ci kika dał? Kto cię zbanował na czacie? Pozdro! Nara! Dobra, pozdro. Yo! Ale double frag. Dobra. Carry gaming, carry gaming, carry gaming moment, carry gaming moment. Przygodix nie ma problemu, wykeruję cię, wariacie. Widzowie, dzisiaj wleciał, no myślę, że jeden z waszych ulubionych odcinków na kanał PandaOff, bo jest chyba szesnaście minut odcinka, gdzie się wkurzam na randomy. Dosłownie, no lepszego filmu nie mogliście sobie wymarzyć. Jak ktoś z was nie widział, to polecam wbijać. Ogólnie prawie ten odcinek nie wleciał, bo montażysta z PandaOff go wysłał o północy wczoraj, czajcie? On wysyła odcinki o północy. Robimy oficjalnie hashtag, yy, nie wiem, wymyślcie jakiś hashtag. Wysyłał odcinek o północy. O północy to już człowieku Olo Pomidoro spał i by nie było miniaturki. No a Olo Pomidoro Goat miał lekcję informatyki i zdążył zrobić wtedy miniaturkę o trzynastej, żeby było na odcinek o piętnastej. Więc widzowie, nie wiem, jakiś hashtag, hashtag anty, antymontażysta z PandaOff. Dawaj, porobisz go. No i git. Pa. <laughs> Haha! Mój ulcik to szyku goat, goat moment, goat moment, goat moment. Let's go, let's go, goat moment. Geniusz, geniusz, no geniusz widzowie. Geniusz moment. Ja jestem dobry w GeoGuessera, widzowie, serio. Jak ktoś pamięta, jak ja kiedyś grałem w GeoGuessera, to tam, tam widzowie ładnie, ładnie leciało. No nie jestem taki jak Graf, że chłopie się respi i mówię yy, Afryka Północna, człowieku tutaj yy, pasy lekko zielone, płotki, to jest chyba północna, północna Afryka, wiesz o co chodzi, no aż tak to nie widzę, ale taki, że zazwyczaj państwo zgaduje. O dziewiętnastej top donator dodawany jest do znajomych. Zobaczymy, kogo dodam. No na razie top donator pięćdziesiąt złotych. Czy go ktoś przebije? Kto da więcej? Kto da więcej, widzowie? Jak ta licytacja.
Nie, dobra, nie mogę tak robić, to na, na Panda będzie człowieku jakoś przerobione głupio.
Słucham państwa.
Żółci sześćset.
Żółci sześćset, siedemset zieloni, tysiąc niebiescy, tysiąc sto zieloni, tysiąc dwieście.
sześćset. Zieloni siedemset. Tysiąc niebiescy! Zieloni tysiąc, tysiąc sto!
Calling me, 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 calling me. Chyba zostaniesz piosenkarzem w przyszłości. Chyba. Idę na studia muzyczne, widzowie. Let's go, let's go! Jaka tepka, hopie, bramka, tepko, tepko bramka. Dobra, El Primo, człowieku, co to jest w ogóle? Po co my gramy? Co to jest za pik, chłopie? Poco, Rosa, Hank? Poco, Rosa, Hank, mordo, na tej mapie. Gdzie, gdzie, z której strony oni chcą grać Poco, Rosa, Hank? O, lagi nam dają, mega! Srają się nas i człowieku, lagi nam dają. Daje lagi. Się obsrali, że przegrają. No laguje grę, no. Obsrali się, że przegrają i grę lagują specjalnie. Cheaterzy. Cheaterzy na rankeda gry lagują. Cały stream nie laguje i chłopy tylko, tylko Brawl Starsa laguje. No to jest, to jest bez sensu. To jest bez sensu. Czy ja do mida dochodzę i laguję grę, no ledwo dojdę do środka mapy. No już bym trzy razy go znokautował, gdyby nie lagi, no. Ta gra może, no ta gra laguje, no twoją starą zaraz laguje. No specjalnie mi lagują grę, jak na nich wygrywamy, nie? Ale to jest gówno. Jakie to jest gówno i zaraz się gra skończy, już nie będzie lagów żadnych. Nie, no co za menele. Specjalnie grę lagują. Ale skam, nie? No odpaliłem tego ulta cztery razy, no. No klikam, no strzelam się z nim, no ile można robić rzeczy, no. No to jest scam, no laguje nam grę specjalnie, jak na nich gramy, nie? Mega. Fajnie, fajnie. Fajnie, dzięki cheaterzy, dzięki cheaterzy. Dzięki i patrzcie, gra już działa płynnie, pozdro. Pozdro, gra już działa płynnie. PogChamp, PogChamp. Dał cheaterów, dał cheaterów, dzięki. <laughs> My name is Sfel w ogóle teraz patrzyłem. <laughs> Nie, dobra. Szanuję za nazwę, szanuję za nazwę Tika jednak. Ja teraz zobaczyłem, jaki on ma nick. Dobra, Tik jesteś chłopie goatem. Tik jesteś goatem. Tik jest goatem, nie? Przysięgam. Tik jest goatem. Przygodix, ty jesteś inny. Chłopie, stary, trzy piętnaście, pięć dziesięć, dobra, ty też sobie wybrałeś dobrą postać. Nie, nie da rady. Zaraz bijemy.
No i ładnie. Nie no, widzowie, free to będzie, to będzie takie free, to bez przegranej to chyba lecimy dzisiaj.
Panda Sigma. jeden złoty. Jak tam dzionek minal i w ogóle w Minecrafta zaczalem grac Minecraft op.
Dzionek, Dzionek dobrze minął, Dzionek dobrze minął. Miałem wolne, widzowie, dzisiaj, wczoraj miałem wolne, dzisiaj miałem wolne, jutro muszę iść na studia. Eee, coś tam sobie zacząłem pisać tą pracę, bo muszę zacząć ją pisać już, więc coś tam sobie zacząłem kminić. Spis treści napisałem wstęp, tam, więc mi się nie chciało. <laughs> Więc zajęło mi to pół godziny. Poszedłem sobie zjeść. Co zjadłem, to możecie sobie zobaczyć na moim Instagramie, bo wrzucałem relację. No powiem wam, dobre, dobre jedzonko, to mi się podoba takie jedzonko, hopie, O P. Więc no, taka, taka sytuacja dzisiaj. No i rano byłem na siłowni, ale to standardowo, więc standardowy dzień. Nie, no nie będzie nas jakiś kruk człowieku klepał z Hankiem. Szanujmy się. <laughs> Co są za team compy z Ohio w ogóle? Dało team compa, chłopie, nie wiem skąd. Co to są za team compy, chłopie? Skąd oni wymyślają takie postacie? <laughs> Skąd oni wymyślają postacie? Hank, Kruk, Squeak, chłopie. Czemu ja takich ludzi nie mam na rankedach? Może dlatego, że oni mają mityka. Co to za boty są? On człowieku wchodzi w moje ataki. Chłopie, całego go naklepałem. Całe dziesięć koła życia mu zbiłem. Wszystkie cztery rakiety w niego wpadły. Jakieś kastraty to są. Dobra, win. <laughs> Nie no, co za boty. I tam jeden ziomek miał y, mastera. Ja nie wiem, jak oni wbijają te mastery, naprawdę. Mnie to zastanawia, widzowie. tysiąc sześćset? Co tysiąc sześćset? Oni mieli tysiąc sześćset? Co? Już to grało jak gówno największe. Co to jest? Nie, dobra. Dobra, powątpiewam już w ludzkość, nie? Powątpiewam już w ludzkość. Oni się ledwo ruszali, człowieku, wszyscy. Ten Daryl to wszedł we wszystkie moje ataki z rzędu i oni tysiąc sześćset mieli. Dobra, X D. To teraz na tych pucharkach to jest chłopie poziom chyba obniżony dziesięciokrotnie. Kaszpe na live mówi, że jesteś botem. No ale to Kaszpe ze mną przegrał jeden w jeden i mnie chłopie nie mógł dotknąć, jak ja grałem krukiem. Więc no co ja mogę powiedzieć? Jak ja jestem botem, to on jest widzowie już nie wiem kim, skoro na mnie przegrał. Jest odcinek na moim kanale, jak dostał na łeb. Już on grać nie potrafi. Kaszpe się skończył w tym samym momencie, co zmienili system pucharkowy. <laughs> No on się skończył. Chłopie się skończył wielki Kaszpe. Już nikt o nim nie gada. On wbijał chłopie te trzydziestki piątki na hejście, bo go boostowali. trzydziestych piątych teraz nie ma, bo są pięćdziesiąte. Już chłopie koniec Kaszpe. Skończyło się pięć minut. Ktoś mi to wytłumaczy? Nie wiem, trzeba chłopie Daniego przekupić? Dani, stary, obiecuję, że już cię nie zwyzywam, jak będę miał mastera. Eee! Co to się skampiło? Jakieś chłopie... Co to? Jakiś kaktus się kampi w krzaku. Gdzie on jest? No wiedział... Nie, dobra.
Nie powiem co, nie powiem co, bo nie jesteśmy na Kiku, ale jak przyjdziemy na Kika, to ja powiem, co sądzę o takich gagatkach. Dzisiaj miałem... Dzi- nie, słuchajcie tego, miałem mapę, kurde, jak ona się nazywa? Nie wiem, jak ona się nazywa, na Brawlballa, że masz tutaj kawałek ścianek, tu kawałek ścianek i tak, tak krzaki i na środku. No generalnie na tej mapie ziomek wziął Piper. A uwaga, miał last picka, nie? Miał last picka u nas w teamie. I w tamtym teamie był Frank, była B i trzeciej postaci jeszcze nie wybrali, nie? I ja mu sugeruję Oli. Mówię, że spamiłem mu, żeby wziął Oli. No to chłopak nie. Wziął Piper. Co się stało w przeciwnej drużynie? No przeciwna drużyna wzięła Oli, wzięli piłkę i weszli nam do bramki dosłownie, no bo nie mogliśmy nic zrobić. Więc pozdrawiam. A potem jeszcze miałem y, inny fajny meczyk, też na Brawlballu akurat. Dzisiaj dużo debili chyba Brawlballa grało. E, I moi drodzy, ziomek se wziął, uwaga, Gale'a. Gale'a na Brawlballa. Moi drodzy, zrobił staty cztery szesnaście. Jest moc, jest moc, nie? W tych rankedach z randomami. Alien Fame dwa. Jaki Alien Fame dwa? Kto miał Alien Fame dwa? Nie gadaj, że tam ktoś miał Alien Fame'a. Ten nie miał w ogóle. Alien Fame, nie! Alien Fame dwa, takie gówno! Czemu to ma... Dobra. Czemu my ich, człowieku, bijemy po głowie? Czemu oni wszyscy mają mastera, a ja nie? Dostałem depresji. osiemdziesiąt koła. Zobaczymy, czy ktoś będzie. dwadzieścia siedem, człowieku. pięćdziesiąt siedem. O, dziewięćdziesiąt. Mogę z tym. Czemu ty masz mityka i dziewięćdziesiąt koła? Ile ty masz minut na trójkach? siedem koła. Nie, dobra, ja chcę zobaczyć, jak on gra. dziewięćdziesiąt koła pucharków. Mityk na rankedach. Pan dodałeś kiedyś komuś autograf? Dałem. Ale bym miał disa, ale ja mogę, ja muszę być family friendly. Albo bym chłopie takiego disa dał, że cały czat by X D napisał, albo bym był skancelowany z internetu. <laughs> Chłopie, miałem idealną odpowiedź na to. No i dupa. Nie, nie zbij jeszcze. Uważaj, bo on chłopie może dobić. Dobra. Nice. Wbijajcie na Kika, wbijajcie na Kika, link na czacie macie od Matiego, widzowie, kończymy live'a na YouTubie, idziemy na Kika i tam wbijamy dalej te pucharki. Zapraszam na Kika, zaraz dziewięćdziesiąt koła wbijamy, zaraz jesteśmy na Kiku, wbijajcie na Kika, widzimy się na Kiku. No dobra widzowie, kończymy tą karuzelę śmiechu.